Jezu Królu, Władco świata, panuj nad narodami, Władco potężny, nadziejo nasza. Przyjdź odwieczna miłości, zapal światło nadziei, na Ciebie czekamy. Przyjdź Jezu Panie, Jezu Królu, Władco świata, panuj nad narodami, Władco potężny, nadziejo nasza. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Moi kochani, usiądźcie wygodnie. Idziemy w naszym rozważaniu po ścieżkach intronizacyjnych. Wszystko omawiam w tej chwili na podstawie naszych orędzi. Wydaliśmy książeczkę Kontemplacja Jezusa Trwa Króla, abyśmy, gdy się coś zacznie dziać, mieli świadomość, jak Bóg prowadzi i czego od nas żądał, a czego nie wykonaliśmy jako naród. Dzieci moje, moje sprawiedliwe owce, wasze wołanie dotarło przed mój tron. Tu Pan Jezus ocenia naszą pierwszą, moi drodzy, intronizację narodową owiec na Grunwaldzie. To było 15 lipca 2010 roku. W tym orędziu Pan Jezus pokazuje, że przyjął tę naszą ofiarę, ale zaznacza, że dopiero to zaledwie początek drogi. Do mnie osobiście mówi, jeśli sądzi, że jego misja jest spełniona, jest w błędzie. Bóg cały czas oczekuje na pełną intronizację tego narodu poprzez wystąpienie władz duchownych i świeckich. Wczoraj wyjaśniałem, Pan Jezus mówił po Grunwaldzie, Polska jest wybrana na ukazanie światła światu. I tu Pan Jezus w tym orędziu grunwaldzkim przed 6 laty pociesza nas. Ja i matka moja z wielkim weselem przypatrywaliśmy się waszej modlitwie. To nie tłum decyduje o narodzie, ale wierne i ofiarne dusze. I tu mi przychodzi, moi drodzy, na myśl ta modlitwa wspierania pani Agnieszki, którą od paru 10 dni tu czytam.
Wybieramy Cię i ogłaszamy królem jako mniejszość, ale jako mniejszość decydująca, bo biorąca odpowiedzialność za losy ojczyzny. Dziś, zdaje się, usłyszymy bardzo konkretne słowa. To wy, ta mała grupka, która była w Grunwaldzie i ci kilka tysięcy, co się łączyło z nami przez odbiorniki internetowe, wy ponosicie odpowiedzialność za Polskę. Dość, że mają tyle ale, to jeszcze Bóg stawia to na ostrzu noża. Jesteś odpowiedzialny za Polskę. Stąd dziś z wielką radością będę przyjmował do żertwy za ojczyznę, bo to jest dowód twojej odpowiedzialności za Polskę. Dziś nie wysyłam cię na fronty pierwszej czy drugiej wojny światowej. Na razie nam nie grozi, żeby was we wrześniu 39 znowu zginęło 50 tysięcy młodych chłopców na różnych punktach naszej ziemi, czy później w sumie kilka milionów istnień oddało życie za ojczyznę. Dziś Bóg chce postawy duchowej. Stąd nas pociesza, to nie tłum decyduje o narodzie, ale wierne i ofiarne dusze. Wy, dzieci, dostaliście powołanie, aby orędować za waszą ojczyzną i błagania wasze są mi miłe. To teraz z perspektywy czasu rozumiemy. Za półtora roku Bóg każe, abym was przymusił i abyście podejmowali żertwy ofiarne za ojczyznę. On to wszystko przewidział. Wszystko poukładał. Zna wtedy moją modlitwę. Każe to robić w momencie, kiedy mnie suspendowano. Mówię, Panie, ty się chyba zwariował. Do takiego szaleństwa? Że oni się dobrowolnie zgłoszą, a ty będziesz ilą? Będziesz dokładał cierpienia, żeby ci, co się byczą, mają w nosie Polskę, wiarę, też dostali łaskę zbawienia? Mówię, Panie Boże, próbuj, przekonaj ich. Mnie do tego posyłasz? Dzieci dał łaskę. Nie zapomnę listopada 2011 roku. 1200 zapalonych świec we wszystkich możliwych pomieszczeniach przyjmujących żertwę za ojczyznę. Jak to Bóg zrobił, to już nie moja sprawa. Jedno wiem, że was przygnał.
I od 2011 rok rocznie któryś kilka tysięcy was kapie na różnych punktach całego świata i kapłani prywatnie przyjmują, i wy na odległość przystępujecie. W Częstochowie was było też około 20 w żertwie za ojczyznę. Dlatego wołam do was, wy, dzieci, dostaliście powołanie, aby orędować za waszą ojczyznę i błagania wasze są mi miłe. Pamiętajcie, aby nie pogardzać tymi, którzy nie otrzymali tej łaski, ale módlcie się za nimi i nauczajcie. Przez kilkanaście lat kapłaństwa dzieci daleko była ta łaska Boga ode mnie. Byłem tam, gdzie petkowe ciele. Dopiero kiedy zacząłem zadawać pytania Bogu, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tyle pracy, a nie ma owoców nawrócenia, zaczęły przychodzić światła. Będąc na zachodzie, mówię, Panie, to oni wszystko u nas wprowadzają. To jest zrobione tak perfekcyjnie. Wszystko się ziściło. To, co przed 30 laty widziałem na zachodzie, wszystko to jest dziś w Polsce. Jestem niedaleko Garmisch-Partenkirchen w Bawarii, po drugiej stronie od strony austriackiej na parafii Szarnic spotykam staruszka kapłana Niemca. Chodziłem sam po Wysokich Alpach. Zgadaliśmy się. I dziś dopiero wtedy miałem 2 lata, 3 lata kapłaństwa, dziś 3 lata. A on mi mówi, co my się nawalczyli po soborze o komunię na stojąco. Co my się uwyganiali ludzi z kościoła, którzy chcieli klękać. Ja nie mogłem tego pojąć, o czym on mówi. Zacząłem mu mówić o naszym kościele. On mi mówi, dopiero teraz rozumie papieża Jana Pawła II. Bo oni, Niemcy, wtedy już myśleli jednostkowo, bo mieli resztki w kościele. Myśmy 3 lat temu dzieci mieli pełne kościoły. Dałem wam przykład, jak była spowiedź na pierwszym roku kapłaństwa dzieci, to nie do wyjechania. Parafia w 20 tysięcy, liczyliśmy 11 tysięcy dominikanty, skapujecie? 11 tysięcy, gdy się odliczy współczynnik socjologii 30%. Wtedy to były cyfry niebotyczne. Kościół pękał w szwach. To była jeden wielki młyn. Dziś mówimy, że kościół pełny, bo w ławkach siedzą <laughs> dzieci. To wtedy, żeby w ławce usiąść, trzeba było przyjść do kościoła pół godziny wcześniej. Dziś przyjdziesz 5, spóźnisz się i też masz miejsce wolne w ławce. Dlatego nie wolno nam pogardzać tymi, którzy tej łaski nie utrzymali. Teraz ojczyznę waszą pobłogosławiłem.
Dopiero nasi przywódcy duchowi zobaczą, ile łask spłynęło po naszym skromnym Grunwaldzie na Polskę. Więcej pragnę od tego narodu. Bo mógłby Bóg przyjąć, przecież to było nas kilka tysięcy. Bóg mówi, nie, więcej pragnę od tego narodu. Poddajcie się mi wszyscy. Ale to, kiedy się to stanie, zależy od waszej ofiarności i modlitwy. Dziś nie wiadomo, czy prezydent dotrwa do końca listopada, czy rząd. Prezydent już rządzący puchnął. Dał wywiad w gazecie portugalskiej, że chce być promotorem pojednania między opozycją a rządzącymi w sprawie Trybunału Konstytucyjnego. Dzieci, kto zna polityków, to już wie, że pęka, nie? Nie przejdzie to, co planowali. To już są sygnały. Dlatego też na maj wzywam wszystkich chętnych i przez cały 6 miesięcy będziemy tu na pustelni mieli różaniec jerychoński dzień i noc. Wystawione Sanctissimum, tak jak dziś podczas Jerycha Gietrzwałdzkiego, i będziemy się modlili za Polskę. Wierzcie, ufajcie, dzieci, że nigdy was nie opuszczę. Jeśli doznacie prześladowania, wiedzcie, że to cierpienie, wiedzcie, za co cierpicie i wspomnijcie na moje słowa. Za wszystkie łaski, jakie naród otrzyma, musimy Bogu zapłacić. Waszej ofiary potrzebuję, aby ocalić ten naród. Wy ponosicie odpowiedzialność za Polskę. Te słowa dla wielu, przecież one dotyczą wymiaru nadprzyrodzonego. Jak to post Pani, modlitwa Pana, moja komunia może naród ocalić. Rozumiecie? To są perspektywy dla wielu z jakiejś planety kosmicznej, która już dawno wybuchła, zniszczyła się, tylko dolatują jeszcze promienie do Ziemi z tej planety, więc jest to sygnał, że ona była. Czekam na wasze ofiary i akty uwielbienia. Będę je przyjmował z wielkim zadowoleniem. To dopiero za 15 miesięcy będzie. Bóg nam to wtedy mówił. Człowiek był tak daleko od tego. Bowiem ukochałem was, dzieci, i zgładzę waszych nieprzyjaciół. Jednak zanim to się dokona, wiele cierpieć będziecie.
Ta śpiewka Pana Boga towarzyszy nam od wielu już dobrych lat. Wiele cierpieć będziecie. Cytowałem wam słowa Rozalii Anieli Salawy, która mając wizję tego, co się w Polsce wydarzy, błaga Pana Jezusa i modli do kapłana, żeby w tym cierpieniu nie ustał w połowie drogi. Rozalia Celakówna mówi bardzo konkretnie. Bóg będzie królem Polski, ale trzeba za to zapłacić wielkie ofiary i cierpienia. Z naszych orędziów perfekcyjnie o tym wiemy. Stąd też niewielu chętnych. Część z was jest uczciwa, boi się żertwy. Proszę księdza, ja nie mogę przyjąć cierpienia świadomie. Boję się. Ale Panu Bogu dziękuję za tych szaleńców, który mi dał, żeście podjęli to wyzwanie. Pamiętajcie jednak, że króla wybieracie i ten król będzie was ochraniał. Więc w chwilach ucisku nie popadajcie w zwątpienie, ale przychodźcie przed mój tron, bo będę wysłuchiwał waszych próśb przed innymi. Jaki przywilej otrzymali ci z was, co byli na Grunwaldzie lub też łączyli się duchowo wtedy z nami. Macie przywilej, że Bóg wysłuchuje waszych próśb przed innymi. Moje dziecko, powiedziałem ci, że ojczyznę waszą pobłogosławiłem i poznaj, że moje błogosławieństwo nad tym ludem przyniesie owoc obfity. Więc nie ustawajcie w modlitwie, bo wszystko, co mi ofiarujecie, przyniesie pożytek temu narodowi i nie poznacie mojego gniewu, gniewu ci, którzy mnie obraliście królem, bowiem jesteście moimi pierworodnymi. Jaką łaskę otrzymaliście wy, którzyście wtedy już uwierzyli Słowu i byliście ze mną na Grunwaldzie. Jesteście pierworodnymi. Ten naród już jest inny. Potrafi bronić swojego kościoła, potrafi bronić swoich kapłanów. Ostatnio aż na internecie wrzeje, jak ludzie próbują bronić księdza misjonarza Jacka, bo jego też powiesili. Ile jest prób organizowania mszy trydenckich w jego intencji. Ile decyzji odnownych. Ostatnio w Krakowie pod Wawelem biedny ksiądz Bractwa Piusa Świętego Piotra, ile się utłumaczył ludziom, czemu nie mogło być mszy świętej trydenckiej.
Ten wielki głos odnowy ducha narodu włącza się gromadnie młodzież, która broni księdza Jacka. Ile jest tam poruszenia. Ostatnio ktoś się mnie pytał, czy ksiądz wie o księdzu Jacku? Mówię, wiem, tak Bogu dziękuję, że przyszedł ktoś i wziął po części mój krzyż, bo jak już leją dwóch, to mnie mniej boli, rozumiecie? Im więcej takich odstrzałów, to mój krzyż przynajmniej na parę chwil jest lżejszy, bo się muszą na nim skupić i przyjąć uderzenie, nazwijmy to pozytywnie, tej falangi, która broni swojego kapłana. Jesteście moimi pierworodnymi. Tak, moje dziecko, to oznacza, że macie pierwszeństwo w waszych modlitwach i błaganiach. Tego już nam nikt nie odbierze, że uroczyście na ziemi polskiej ogłosiliśmy Pana Jezusa Królem Polski. Pan mówi tak: wy jako pierwsi okrzyknęliście mnie królem i przez to obraliście, odrodziliście się jako nowe plemię w tym narodzie. Historycznie wam obronię, że spełniliśmy warunki z dzienniczka Rozalii Celakównej, bo 200 metrów od nas był prezydent Polski w tym samym czasie i 5 prezydentów słowiańskich dzieci. W Łagiewnikach takiej koniunktury już nie będzie. Daj Boże, żeby tylko nasz prezydent przyjechał. Tam było ich 6. Myśmy ich słyszeli i oni nas słyszeli. Grunwald to już była, moi drodzy, intronizacja Europy, bo był tam prezydent, pamiętam, Niemiec, był prezydent Litwy, chyba Ukrainy, Czech. Te wszystkie narody, które się zgromadziły wówczas przed Grunwaldem, przed 600 laty tego dnia, ich przedstawiciele byli na polach grunwaldzkich, kiedyś my okrzyknęli Pana Jezusa Królem Polski. Dla wielu z nas to są jeszcze do dziś przestrzenie science fiction, kiedy słyszycie, że wtedy odrodziłeś się jako nowe plemię w narodzie polskim. My sobie nie zdajemy sprawy, ile wówczas otrzymaliśmy, moi drodzy, łask od Pana Boga. Ten rok w tej bitwie już jest całkowicie inny. Postawa ludzi w Kalwarii, jak byłem z wami. W Częstochowie teraz dzieci to jak przemarsz armii wracającej z wyprawy na Persję za czasów rzymskich.
Naród prosty rozumie i wie, o co w tej bitwie chodzi. Prosty mój góral, z którym znam się od kilkunastu lat, odwiedza mnie i księże Piotrusiu, mówiłem koledze rocznikowemu, Józiowi twojemu, no i gdzie teraz jesteście? Gdzie są biskupi? Czemu księdza Piotrusia nie przepraszają? Przecież intronizacja była herezją. Czemu nikt słowa nie powie? Spuścił głowę, mówi kolega księdza z roku i słowa nie powiedział. A też miał zapewne swoje filozoficzne myślenia i spojrzenia na tą rzeczywistość. Mamy zbyt małą wiarę, nie widzimy tych wszystkich przestrzeni, jakie się dokonują przez to świadectwo wasze, ukochani rycerze i żertwy. Dopiero skutki tego działania zobaczycie z optyki nieba, kiedy ci Bóg pokaże, uratowałeś. Uratowałeś tylu kapłanów. To dopiero będzie, dzieci, wasze żniwo. Tu nie oczekujcie na nic. Za mało jest honoru. Stąd też wszystko to ofiarujcie Panu Bogu i nie czekajcie na żadne ludzkie poklaski. Przed 6 laty Pan mówił: teraz pragnę, aby cały wasz naród odrodził się we mnie. Uznałem modlitwę i ofiarowanie mi się każdej duszy, która w tym dniu łączyła się z wami, nawet jeśli nie było tam jej na miejscu. Wiedzcie, że widziałem wiele więcej dusz w całym narodzie, które wołały do mnie ze łzami w oczach i szczerym oddaniem. Nie było was więc 1000, jak sądziliście, ale kilka tysięcy. Moja ukochana garstko, dla ciebie uratuję Polskę, ale módl się gorąco i nie ustawaj w modlitwie. Dzieci, nie ma większej radości. Dla tych kilku tysięcy oddanych ludzi, którzy wtedy byli zapłakani i z szczerym oddaniem uznawali Pana za króla, dziś mówi: dla ciebie uratuję Polskę.
Nie bójcie się, że to nie jest realne. Małgorzata Alacoque co czwartek szła na godzinę świętą, kiedy dowiedziała się, że Pan Jezus oddaje Europę na 500 lat pod niewolę islamu. To jest rok 1677. Modli się przez rok i błaga Pana Jezusa, by się wycofał. Pan jej mówi, ze względu na ciebie i na twoją pokorę i modlitwę zmiłuję się. Przyjdzie król, który w imię moje pokona Turków. Za parę lat dzieci przychodzi kto pod Wiedeń? Sobieski, za 4 lata. I pisze pismo, on o tym nie wiedział, o Małgorzacie Alacoque, bo ona była też ścigana w tym czasie dzieci i uznawana za nawiedzoną. Przybyłem, zobaczyłem, Bóg zwyciężył. Dopiero dziś, kiedy dana nam jest dana nam jest tajemnica poznania łaski Boga, którą rozlewał w różnych narodach, dla różnych narodów, ale później, kiedy ma się to szersze spojrzenie na rzeczywistość europejską, widzi się, że we Francji Bóg mówił o Polsce. To, co dziś przeżywamy, to, moi drodzy, jest tym samym wydarzeniem, co wówczas. Jeśli Polska nie zrobi intronizacji, Europa będzie zalana islamem. Bo przez Polskę ta łaska ma się rozlewać dzieci na inne narody. Ukochana garstko, dla Ciebie uratuję Polskę, ale módl się gorąco i nie ustawaj w modlitwie. Było tam wtedy 5 kapłanów przy mnie. Pan Jezus powiedział, powiedz moim kapłanom, którzy okazali mi swoje oddanie, że ich widziałem i błogosławię tym duszom. Moi umiłowani, moi wierni synowie, wzruszyło się moje serce, kiedy na was patrzyłem, bowiem niewielu jest gotowych ponieść ofiarę dla mojego imienia. <clears throat> Część z nich mimo wielu szykan wytrwało w tym jeszcze. Niektórzy się zachwiali. Nie lękajcie się. Dziś mam was w swojej opiece. Będę wam błogosławił i poznacie, jak bardzo mnie uradowaliście. Amen.
Zapłać.
Moi kochani, jutro was poprowadzę po zagadnieniu nie chcę być królem cichym. Cieszę się, bardzo mnie ucieszył ten tekst episkopatu, że ma on znamiona nadziei intronizacji. Ale dzieci, kiedy się diabeł o tym Europa dowie, ona ma jeszcze 6 miesięcy. Zobaczycie, jak uderzą na Polskę. Nie dadzą jej spokoju. Teraz uklękam starym zwyczajem, moi drodzy, po kazaniu spieram się z Panem Bogiem. Jeśli macie tekst przed sobą, w razie czego też możecie to razem, moi drodzy, ze mną czynić. Proszę Cię, Panie, więc przyjmij moją miłość. Wysłuchaj nas, którzy Cię kochamy i codziennie na kolanach wzywamy z miłości. Wysłuchaj nas, którzy skłaniamy przed Tobą czoła. Wysłuchaj nas, którzy służymy Ci w modlitwach i postach. Wysłuchaj nas, którzy Cię kochamy. Rządź nad nami, wybieramy Cię i ogłaszamy Królem jako mniejszość, ale jako mniejszość decydująca, bo biorąca odpowiedzialność za los ojczyzny. Decydujemy za tych, którzy są ślepi. Decydujemy w imieniu całego narodu, bo mamy do tego prawo. Prawo, jakie daje nam miłość. Uznaj nas za delegację tego narodu, który choć zgrzeszył, słusznie jest teraz tak samotny, wyznaje swój grzech i błaga Cię, abyś wrócił jako król i zasiadł na tronie Tobie jemu przeznaczonym.
Błagamy Cię o to co dnia, a Ty zdajesz się chętniej słuchać naszych przeciwników i powtarzasz wciąż: oni nie chcą, ale my chcemy. Wysłuchaj nas, pozwól decydować temu, kto jest największy i najważniejszy. A to nie jest rozsądek i władza, ale miłość. My jesteśmy tą miłością, która tęskni i pragnie i powtarza: przyjdź, bo umieram z tęsknoty. Przyjdź i zapanuj. Powiedz, co mamy robić, jak przygotować drogę. Ale słuchaj nas, słuchaj głosu miłości.